Czy wiecie, że?
Pierwsi mieszkańcy do blokowisk Ursynowa wprowadzili się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Okazuje się, że tu jest dom za moimi plecami, gdzie mieszkańcy no, od prawie dwustu lat mieszkają, władają terenem, y, y, działają. Rodzina państwa Karniewskich. Mamy au-, autentyczny dwór zachowany wśród blokowisk Ursynowa, który jest oryginałem, z zachowaniem całe, całego wyposażenia. Ma bardzo ciekawą historię związaną przede wszystkim z losami rodziny, jednego z przedstawicieli tej rodziny w okresie Powstania Styczniowego. Za, za e, e, współdziałanie z, party-, z powstańcami został aresztowany przez władze carskie pod zarzutem dostarczania broni powstańcom. Okazało się, że broń była dostarczana przez właścicieli Wilanowa, przez, przez któregoś z Potockich. Natomiast, natomiast no, on się przyznał, że to wziął na siebie jakby całą winę, został osądzony przez władze rosyjskie. Potoccy w drodze, w drodze no, zobowiązania takiego moralnego przede wszystkim postanowili uwolnić z więzienia i rzeczywiście tam zadziałali tak, że po, po jakimś tam czasie pan Karniewski był zwolniony, natomiast, natomiast jakby w nagrodę obdarowano częścią majątku, który należał do, do Potockich tutaj na terenie Wilanowa. I rodzina mieszka do dnia dzisiejszego. Piękne gospodarstwo ogrodnicze, które tutaj od, od lat funkcjonuje, jest ozdobą naszej dzielnicy.